Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej przykładowej rozgrywce. W dzisiejszym odcinku zagram Via Nebula, czyli nową grę od wydawnictwa Rebel, jak również Space Cowboys oryginalnie. Jak widzicie na pudełku jest to gra Martina Wallace'a, czyli autora, który zazwyczaj robi bardzo takie ciężkie gry ekonomiczne. To jest również taka gra oparta na transportu dóbr na właśnie pięknej planszy, ale w nieco lżejszej otoczce. Temat gry jest dosyć ciekawy, bo tutaj jakby będziemy wydobywać źródła naturalne, będziemy wydobywać kamienie, cegły, zboże, a wszystko po to, żeby przetransportować to na jeden z placów budowy, a po to, żeby zbudować budynki. Każdy z graczy zaczyna z taką swoją planszetką, gdzie ma, widzicie, pięć budynków. W momencie, kiedy pierwsza osoba postawi na planszy pięć budynków, gra się kończy i gracz, który to jako pierwszy zrobił, zdobywa takie dwa punkty zwycięstwa dodatkowe. Poza tym punkty będziemy zbierać właśnie z samych budynków, które widzicie tutaj, czego wymagają i ile dają punktów i jakie dają, dają umiejętności specjalne, jak również z budowania naszych właśnie tutaj ścieżek na chmurach, które będą dawały dwa punkty za każde pięć płytek wyłożonych na planszy. I ostatnia rzecz, która jest punktowana, to są właśnie te źródła naturalne. W momencie, kiedy odkryjemy takie źródło, dostajemy tyle punktów, ile te źródło daje i wystawiamy tyle surowców danego typu, ile jest napisane. Wszystkie akcje są bardzo ładnie wypisane, zobaczcie na planszetce gracza. To są rzeczy, które możemy robić. Zawsze mamy dwa, dwie akcje na turę. I co możemy zrobić? Możemy wysłać naszego jednego robotnika, żeby odkryć jedno ze źródeł naturalnych. Możemy postawić plac budowy na jednej, jednym z pól ruin. Możemy również wybudować jedną drogę. Możemy wybudować drogę na ciężkim terenie, czyli gdzie są te, widzicie, takie lasy. One zajmują aż dwie akcje, także nic więcej nie zrobimy w, te, w tej turze. Możemy dobra dostarczyć na plac budowy i ewentualnie, jeżeli już spełniamy warunki, czyli mamy wszystkie surowce do budowy, możemy postawić budynek, tak? I zawsze dwie rzeczy możemy z tych robić. Pierwszym graczem będzie brązowy. I pierwsze, co on zrobi, to zastanowi się, gdzie ewentualnie odkryć źródło, ewentualnie gdzie postawić pierwszy plac budowy. Tu widzicie już kilka odkrytych źródeł, bo zawsze w rozkładaniu planszy te wszystkie żetony są losowo rozkładane i cztery z nich odkry- takie specjalne są, które już pozwalają na odkrycie źródeł automatycznie na początku gry. Powiedzmy, że tak, bo jeszcze zaczynamy z dwiema kartami takich prywatnych budynków, które tylko my możemy zbudować. Ja akurat trafił dwa skróty, które będzie budowa i one są po prostu identycznymi kartami, ale zobaczcie, że inne wymagania mają co do surowców. Tak, na pewno zboże będzie potrzebne, no bo na obydwu jest i, na pe- i nic więcej tak naprawdę, bo reszta jest inne.
Tutaj widzicie, mamy zboże już odkryte, więc możemy gdzieś tutaj w okolicy, powiedzmy, że rozpocząć. To jest ogólnie rzecz biorąc plansza zaawansowana, także tu jest zdecydowanie dalej, cięższe są drogi i tak dalej. Jeżeli gracie pierwszy raz, możecie sobie na odwrotnej części zagrać, wtedy jest troszkę łatwiej wszystko sobie łączyć. Więc powiedzmy, że rozpocznij od tego pierwszą swoją akcję, że plac budowy postawi w tym miejscu. Zawsze na ruinę kładziemy, więc tutaj swój pierwszy budynek będzie chciał postawić. To jest jego pierwsza akcja, a jako drugą akcję wyślę jednego ze swoich odkrywców na źródło po to, żeby tutaj odkryć kamienie. Zobaczcie, jest tutaj ten podróżnik, bierzemy ten żeton, więc dwa punkty zwycięstwa już na koniec gry będę miał i kładziemy na źródle trzy surowce, nie cztery, bo cztery to byłoby przy czterech graczach, tutaj przy trzy, trzech i dwóch graczach macie trzy takie właśnie surowce, czyli trzy kamienie się tutaj pojawiają i jeżeli będziemy mieli ułożoną drogę do, mo- do mojego placu budowy, będę w stanie wtedy je tutaj dostarczać. Teraz przechodzimy do niebieskiego, on też ma dwie akcje i powiedzmy, że zrobimy tutaj konkurencję brązowemu i zbudujemy się tutaj. Czyli to jest jego pierwsza akcja. Zobaczmy jeszcze, jakie karty prywatne ma na ręce. Ma tak sekretny plan, który pozwoli mu na dobranie karty właśnie planu, żeby miał kolejny prywatny. I zobaczcie, umieść dowolny surowiec z zasobów ogólnych na jednym ze swoich placów budowy. Czyli fajna rzecz, bo, bo napędzi moją ekonomię. I, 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 i tak, tu będziemy mieli drewno, tutaj będziemy mieli cegły, kamienie załatwimy. Także wszystko chyba powinno się udać zrobić. Kamienie jest, jedzenie będzie tutaj trochę daleko, ale myślę, że będziemy w stanie to zrobić. Także zrobimy to w ten sposób. I jako drugą akcję, zobaczcie, zbuduję sobie ścieżkę, żeby już sobie połączyć tutaj z źródłem odkrytym przez brązowego. Na tym polega interakcja w tej grze. Zobaczcie, brązowy odkrył źródło, co z tego, skoro ja mogę też z niego korzystać, więc w przyszłej turze już będę mógł sobie coś dostarczyć na plac budowy. Przechodzimy znowu do brązowego gracza. Jak widzicie, dosyć szybko to przebiega, także raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa te akcje się wykonuje. Mm, on teraz rozpocznie od tego, że, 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 że zacznie budować ścieżkę też. Więc tak, na pewno zbuduję jedną ścieżkę w tym miejscu. Tutaj zobaczcie, nie może wybudować, bo to by kosztowało dwie akcje, więc dopiero w przyszłej turze będzie w stanie to zrobić. Yy, ale wydaje mi się, że wybuduję od razu drugą ścieżkę w tym miejscu do jedzenia, bo tu świniaczki się pojawią, więc one też będą potrzebne do budowy niektórych rzeczy. Trzeba też zwracać uwagę, że poza kartami na ręku oczywiście musimy też, możemy też budować sobie te inne rzeczy. Tak jak nawet zobaczcie, przed gorzelnia jest dosyć tania, dwa punkty daje i dodatkową akcję dostaniemy dzięki temu. Więc może po prostu pójdę w gorzelnię? Zobaczymy. Na pewno będę potrzebował drewna, drewno już będzie tutaj. Eee... Ale zobaczymy, jak to będzie. Dobra, więc teraz idziemy z powrotem do gracza niebieskiego. Gracz niebieski, tak jak mówiłem, tak. Za jedną akcję transportuję sobie kamień na swój plac budowy.
E, jeszcze drewno i zboże będzie potrzebne. Zobaczcie, na przykład tego zboża nie mogę transportować, ponieważ nie jest to pusty kafelek. Dopiero jak wysycimy to źródło, dopiero wtedy nasz odkrywca będzie wracał na planszetkę i będzie puste miejsce do, transport, do transportu. Na razie nie będę w stanie tego zrobić. Mm, więc wydaje mi się, że jako następną akcję brązowy ee, hmm, hmm, hmm. Co on by chciał? A, to jest tura, przepraszam, niebieskiego. Więc niebieski chyba zbuduje sobie jeszcze ścieżkę w tym miejscu. Zbuduję sobie w tym miejscu i to jest jego druga akcja. Teraz przechodzimy do brązowego. Eee, co by brązowy chciał zrobić? Wydaje mi się, że on odkryje kolejne źródło w tym miejscu. Więc bierze ten żeton i zobaczcie, że dwa e, jedzenia, dwa prosiaczki się tam pojawiają. Jeden i dwa. I w tym momencie jednego z nich za drugą akcję sobie przetransportujemy na mój plac budowy. Więc, więc jeszcze tylko jeden drewna będę potrzebował i już coś zrobimy i będę to w stanie niedługo zrobić, bo tutaj wybuduję ścieżkę, tutaj ewentualnie będę musiał wysycić to źródło, żeby łatwiej, łatwiej tędy dojść. Albo ewentualnie tutaj dwie ścieżki wybudować i tutaj odkryć, bo to też mogę w ten sposób to zrobić. Teraz tutaj z niebieskiego. Niebieski ma tak, ma kamień. Odkryję źródło to za trzy drewna i przetransportuję jeden drewna na swój plac budowy. Eee, więc będę chciał iść pewnie w tę kartę, bo tutaj te surowce będą się zgadzały. Tak, i teraz znowu brązowy, jego tura, eee, więc on pójdzie tak, jeden i za drugą akcję pójdzie, no zaraz, bo to, to od niebieskiego biorę brązowy. Brązowy oczywiście buduję tutaj i buduję tutaj. I to jest koniec jego tury. Teraz niebieski. Niebieski potrzebuje jeszcze tak. Ze źródła naturalnego brązowy mu połączył, więc on bierze sobie to jedzenie, które jest mu potrzebne i zbuduje sobie ścieżkę do... Potrzebuje na pewno cegieł. A jedyne cegieły, zobaczcie, cegły <laughs> na, na planszy tak naprawdę są albo tutaj, ale tutaj za dwa by musiał się zbudować. Aha, i ten, zobaczcie, brązowego został uwolniony, bo nie ma żadnych tam rzeczy, więc on wraca na planszetkę i z powrotem może dwie rzeczy odkryć brązowe.
Hmm, więc niebieski zbuduje się tutaj. Za pierwszą akcję i w przyszłej akcji sobie odkryjemy i będę w stanie dostarczyć, także już będziemy bardzo blisko. Czas na brązowego. Brązowy ma tutaj tego, tego jednego prosiaczka. I co on jeszcze może zrobić? On chciał to drewno, tak? Chciał to drewno sobie dostarczyć, tak, więc dostarczył sobie drewno od niebieskiego. Więc ma tutaj dwa dobra. I zobaczcie, za następną akcję buduje. Widzi, że stać go na te dwie rzeczy. Gorzelnia. Wymaga drewna, wymaga jedzenia. Mamy to, więc możemy zbudować. Więc w tym momencie tak, surowce wracają do zasobów ogólnych. Plac budowy wraca do brązowego na jego planszetkę i zastępuje to ukończonym budynkiem. Więc jest w jednej piątej do zakończenia gry, więc zobaczcie, to jest dosyć szybka rozgrywka. I umiejętność specjalna wchodzi w życie od razu po wybudowaniu, więc dostajemy tak dodatkowo jedną dowolną akcję. Więc kładziemy sobie, że mamy dwa punkciki i jeszcze jedną akcję brązowy może wykonać. Budynek też sprawia, że to nie jest połączone niestety, więc nadal, nadal tutaj nie ma jakby przejścia. Co innego brązowy chciałby zrobić? Wydaje mi się, że odkryje te cegły, z tego też powodu, że dostanie za darmo tak naprawdę dwa punkty zwycięstwa, a zdaję sobie sprawę, że jakby cegły są dobrem deficytowym, więc na pewno niebieski będzie chciał z tego brać. Więc bierze jednego ze swoich odkrywców, kładzie na tym polu, zdobywa żeton i kładziemy tam trzy cegły. To jest też pewne ryzyko, ponieważ zobaczcie, że będę miał teraz już dwóch tutaj, widzicie, odkrywców zablokowanych do momentu, aż wysycimy te źródła, ale na razie jest, jest dobrze i, i nie będzie tutaj żadnego problemu. Także to była ostatnia akcja brązowego, teraz czas na niebieskiego. Niebieski, tutaj powinna oczywiście jeszcze karta dojść, zawsze są cztery odkryte karty. I niebieski tak, teraz transportuję sobie jedną cegłę, tak jak przewidział brązowy, on będzie chciał brać od niego dobra i buduję sobie ten eksport towarów. Odłóż maksymalnie dwa swoje surowce do zasobów ogólnych. Ta karta dobrze się sprawdza w momencie, kiedy niebieski miałby w magazynie jakieś dobra, które mu by się zmarnowały, dały ujemne punkty. Bo chodzi ogólnie o to, że teraz ja buduję za dokładnie tyle, ile potrzeba, czyli mam te surowce, których potrzeba. A czasami w trakcie rozgrywki zdarza się, że celujecie w jakąś kartę, nie udało się zrobić, więc teraz jakby tych, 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 tych waszych produktów nie możecie jakby już oddać, więc budując, część wam się marnuje i każdy surowiec, który jakby nie został wykorzystany, trafia do magazynu i daje wam ujemne punkty, a ta karta sprawia, że możecie ją je wyrzucać. Ale w tym, w tym akurat wypadku nic nie marnujemy. Zapłaciłem i cztery punkty na koniec będę miał, więc wyrzucamy te surowce. I teraz ja już to ukończyłem i pojawia się tutaj mój budynek.
Też jeden z pięciu do zakończenia gry. I to jest tak naprawdę moja tura, ponieważ wziąłem cegłę, zbudowałem i teraz czas na brązowego. Brązowy nie ma żadnego placu budowy, zresztą tak jak niebieski. Zobaczymy, gdzie dalej możemy się tutaj rozbudować, żeby to miało ręce i nogi. Tutaj nie ma żadnej budowy, nie ma. Tutaj jest takie nie najlepsze miejsce, bo nic specjalnie nie ma. Wydaje mi się, że tutaj, bo będzie blisko do źródeł, tak, blisko do cegieł, blisko do drewna. Wydaje mi się, że brązowy tutaj się zbuduje. I za następny ruch yy, zbudujemy ścieżkę, czy wyślemy odkrywcę. Wydaje mi się, że odkrywcę. Wyślemy tutaj, żeby dwa kamienie się pojawiły. Jest to ryzykowne, bo obok siebie dwa kamienie i nie jestem pewien, czy uda mi się je zużyć. Ale zobaczymy. Raz, dwa. I tak naprawdę to były dwa ruchy. Plac budowy postawiłem, postawiłem źródło kamieni, także to jest koniec. I teraz niebieski, co chcę zrobić, też musi nad placem budowy się zastanowić. Może nawet dwa sobie takie wybudować przyszłościowo. To też jest pewna taktyka. I możliwe, że to zrobi. Bo tak, na razie postawi sobie tutaj. <laughs> Przysiemy się do źródeł brązowego po to, żeby czerpać tutaj od niego surowce. I czy jest jeszcze jakieś dobre miejsce? Tutaj jest, powiedzmy, że dobre, pomijając to, że będę musiał dwa, dwie akcje wydać, żeby, żeby tutaj się dostać, ale chyba będę do tego zmuszony. Tak, więc, więc on od razu postawi drugi plac budowy w tym miejscu, żeby mieć blisko do drewna, mieć blisko do zboża, ewentualnie odkryć swoje zboże, tutaj kamienie może mieć blisko, także w sumie kilka, kilka dobrych rzeczy może, może on na tym placu budowy mieć, tak? Więc to były dwie akcje niebieskiego. Przechodzimy do brązowego gracza, co on będzie chciał zrobić. Zobaczcie, on już sporo ścieżek wybudował, bo już mu się odkryło tutaj dwa punkty zwycięstwa na koniec, także już, już, już troszkę zdobył. Wybudujemy chyba w takim razie ścieżkę jedną do naszych kamieni i cegieł za jednym zamachem, więc dobre miejsce, bo możemy to zrobić. I, i, i co będziemy celować? Tutaj w warsztacie na przykład mamy i cegły, i kamienie, więc może to być dobry ruch. I dodatkowo umiejętność specjalna, połóż płytkę łąki na dowolnym polu skamieniałego lasu, czyli właśnie na tym polu, które wymaga dwóch akcji, czyli bardzo to by mi pomogło. I będę miał już kamień, będę miał już cegłę. Jedyne co drewno tutaj. Wydaje mi się, że mogę wygrać wyścig i pierwszy zbudować ten warsztat. Także za swoją akcję teraz myślę, że wezmę Kamień. Ok, ścieżkę wybudowałem, wziąłem kamień. Koniec mojej akcji. Czas na niebieskiego. Niebieski w tym momencie troszkę zmarnuje chyba swoje akcje, a może jeszcze nie. Utworzę swoje po prostu źródło, więc tutaj odbijam w dół. Za jedną akcję, za drugą akcję wyślę swojego podróżnika. Odkrywa mi źródło, dostaję dwa punkciki, jak również trzy kamienie się tam pojawiają. Trzy kamienie w tym miejscu. I to są jego dwie akcje. I brązowy, tak, dostarcza na pewno cegłę i na pewno buduję kolejną ścieżkę. Tutaj może dalej od niebieskiego, bo tutaj w jakiś sposób mógłbym jemu pomóc, a ja zbuduję troszkę tutaj z boku. I to jest koniec mojej tury. W przyszłej turze sobie dostarczę i zbuduję tamtą kartę. Czas na niebieskiego. Niebieski tak, za jeden dostarczę sobie kamień. Obydwie jego karty wymagają kamieni. Mm, ale będę potrzebował jeszcze jedzenia i zboża i cegły. Żeby dostarczyć cegłę, musiałbym pewnie tutaj, bo te, te fioletowe pola, one są w ogóle niedostępne przez całą grę. Tylko jakaś karta specjalna pozwala na zabudowanie tego, ale na chwilę obecną jest to w ogóle niedostępne pole. Więc po prostu może jeszcze nie, nie zrobimy tego, żeby budować kamień, a na razie za dwie swoje akcje zbuduję tutaj ścieżkę, bo i tak będę tego potrzebował. I już będę miał dostęp tutaj do drewna. No i przyszłościowo może uda mi się do cegieł dostać, ale chyba jeszcze jedną podwójną ścieżkę będę potrzebował, także bardzo, bardzo dużo. Choć może to nie być optymalny ruch. Możecie zobaczyć, zamiast tutaj mogę na przykład zbudować tutaj ścieżkę za dwa. Tak, to chyba jest zdecydowanie lepsze. Tutaj za dwa, a tutaj za jeden i zobaczcie, będę miał tak, dostęp do kamienia, on zniknie, więc tutaj połączy się z tym i tu będę miał cegłę i jeszcze będę miał zboże. Także zdecydowanie to jest, to jest lepsze pole. Także to, to niebieski robi. Teraz znowu do brązowego. Tak jak mówiłem, brązowy dostarcza sobie drewno. I w tym momencie za drugą akcję buduję sobie warsztat. Trzy surowce, te, które są wymagane, mam tutaj. Odkładam. Odkładam surowce do banku. Wraca mi rusztowanie. To też jest istotne. Zobaczcie, że nie możecie za dużo tych placów budowy wystawić, ponieważ jakby w pewnym momencie nie będziecie w stanie więcej po prostu ich wystawić, bo, bo ich nie, nie macie. One się blokują tak samo jak podróżnicy. Ja także wystawiłem budynek, trzy punkty dostanę na koniec gry. Połóż swoją płytkę łąki na dowolnym skamieniałym lesie. Gdzie jest jakiś skamieniały las, który mi jakoś specjalnie przeszkadza? Hmm. Wydaje mi się, że pójdziemy tutaj.
Tutaj chyba będzie... Tak, spróbujemy za chwilę tutaj z placem budowy na którymś z tych pól i będę miał już tutaj kamienie od razu i też blisko do kolejnych surowców, także chyba to będzie optymalne. Dobra, więc, więc zrobiliśmy tą akcję, wybudowałem drugi z pięciu i pora na niebieskiego. Tak jak mówiłem, niebieski będzie chciał się dostać tutaj, więc odkrywa sobie dwa punkciki zwycięstwa, kładzie w tym miejscu i tak, i dostarcza sobie przede wszystkim tak, jeden kamień. Aha, jak zwykle zapomniałem o karcie. Kolejny warsztat, tym razem tańszy. I tak, wraca ten, zobaczcie, jest uwolniony, bo nie ma już surowców, więc wraca na planszetkę. I, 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 i co byśmy chcieli? Pewnie jeszcze cegły, z tego co pamiętam. Tak, cegłę i zboże, więc bierzemy jeszcze cegłę, więc uwalniam kolejnego podróżnika brązowego. To jest troszkę ryzykowna gra, bo teraz zobaczcie, że on będzie miał łatwo punkty. Wysyła podróżnika, e, źródło sobie odkryje i już w tym momencie... A, zapomniałem, zobaczcie tego. To jest właśnie znacznik specjalny, który stwierd- pokazuje, że kładziecie tutaj surowce specjalne. On powinien być zdjęty po prostu z planszy. E, tak, i, i, i e, o czym ja to e, straciłem wątek, nieistotne. Tak czy inaczej, e, wziął sobie, tak, wziął sobie kamień, wziął sobie e, tego, zdjęliśmy podróżnika. Tak, chciałem o tym powiedzieć, że podróżnicy dają łatwe punkty zwycięstwa, szczególnie na koniec gry, bo wysyłacie go gdziekolwiek, zbiera wam su-, su-, surowce tak naprawdę i dwa punkciki możecie dostać za darmo, tak, za jedną akcję, więc to jest bardzo, bardzo wydajne, więc dobrze jest blokować, nie brać surowców od waszych przeciwników po to, żeby oni mieli tych swoich właśnie mm, e, ludzi zablokowanych na planszy. Niebieski wykonał już dwie akcje, w przyszłej turze już będę w stanie zbudować. Na czym się skupi brązowy? Brązowy wydaje mi się, że zbuduje sobie nawet dwa, zobaczcie, place budowy, tak, więc kładzie sobie jeden tutaj i jeden tutaj. I w przyszłej turze zaczniemy tutaj już z kamieniem, odkryjemy sobie nowe źródła i powinno, powinno to się dobrze napędzić. Wracamy do niebieskiego. Niebieski, tak jak mówiłem, potrzebuje tylko i wyłącznie do tej karty, do tego sekretnego planu, potrzebuje tylko i wyłącznie zboża. I za drugą, za drugą akcję buduję właśnie sobie kartę z ręki, daję mu trzy punkty zwycięstwa, jak również dobierz na rękę wierzchnią kartę ze stosu. Kładziemy i mamy tutaj kolejną prywatną kartę, także nikt mi nie zabierze. Urodzaj. Stwórz nowe ym, neutralne pole eksploracji, nie zabieraj żetonu. Fajna rzecz.
I zastępujemy oczywiście nasz plac budowy naszym drugim budynkiem. I to by było chyba na tyle. No i brązowy kontynuowałby tutaj swoją ekspansję na, na te źródła naturalne, by brał te surowce. Mi się wydaje, że dosyć szybko by udało mu się zdobyć. Na koniec gry, tak jak mówiłem, osoba, która pierwsza zbuduje piąty budynek, dostaje dwa punkty bonusowe za ukończenie gry, a drugi gracz ma jedną dodatkową akcję do wykonania. Punkty zwycięstwa na chwilę obecną tutaj, zobaczcie, brązowy ma dwa punkty, tutaj ma trzeci punkt, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, trzynaście punktów na chwilę obecną ma, ale jeszcze miałby szansę na zdobycie wielu więcej, szczególnie na koniec gry, kiedy już jakby wysyłamy od-, odkrywców tylko po to, żeby zbierali nasze żetony i punktowali nam. Także tak mniej więcej wygląda Via Nebula. Jeżeli chcecie się czegoś więcej na temat samej gry dowiedzieć, możecie przejść do podsumowania, gdzie w kilku słowach powiem wam, czy gra nam się spodobała, czy też nie. No i w, em, klikajcie, komentujcie, dajcie znać, czy wam się to podobało. Na chwilę obecną dzięki wielkie za poświęcony czas. Do następnego. Hej!